Nie jest jeszcze moja najwyższa forma, bo jeszcze jest na pewno dużo braków i nad tym cały czas trzeba pracować na treningach i szlifować to tylko i wyłącznie jeszcze w meczach. Ja sobie sam nie wiem, bo ja wpadłem w bramkarza i nagle wszyscy zaczęli się cieszyć.
Oj, to lepiej nie mówić, że wpadłeś w bramkarza.
Ja jestem szczery i no tak jak mówię, przeciąłem trochę bramkarzowi tor lotu piłki i chyba jak wpadłem w niego, to on po prostu stracił ją z oczu i popełnił trochę błąd tam i wpadł na bramki i nagle wszyscy zaczęli się cieszyć, jeszcze nie wiedziałem i sędzia dopiero mi powiedział, że strzeliśmy bramkę. <laughs> Na pewno Ruch postawił ciężkie nam warunki dzisiaj, chociaż graliśmy na swoim boisku.
<laughs> Zwycięstwo.
Wyszli bardzo otwarcie, zaatakowali, z czego mieli też sporo sytuacji. No ale na szczęście my swoją jedną wykorzystaliśmy i to się tylko liczy. Liczą się 3 punkty i na szczęście zostawiliśmy je w Bydgoszczy.
Po przerwie ta gra już wyglądała dużo lepiej. Co mówił właśnie w szatni trener Janusz Kubot?
No to znaczy to, co pan powiedział wcześniej, że na pewno musimy większa wymienność pozycji, więcej ruchu, aktywności z przodu, pokazywać się do gry i na tym zakończył.
I można też powiedzieć, że przy tej drugiej bramce to też twój udział, bo pobiegłeś tam, wywalczyłeś rzut rożny i potem po tym rzucie rożnym Paweł zakończył to strzałem.
No to znaczy cały czas to trenujemy na treningach i takie jest nasze założenie akurat. Zawodnicy Ruchu troszkę się zagapili, bo przez cały mecz podchodzili w dwójkę, a przy ostatniej akcji meczu podszedł tylko jeden, gdzie Rocki trochę <laughs> zaspał i obrócił się i poszedł w pole karne. Zdołaliśmy to wykorzystać i strzelić bramkę.
Gratulacje raz jeszcze.